Reumatoidalne zapalenie stawów, w skrócie R Z S, jest jedną z najczęstszych chorób autoimmunizacyjnych, a także najczęściej występującą przewlekłą chorobą stawów. Dotyka około jednego procenta światowej populacji, z czego siedemdziesiąt pięć procent stanowią kobiety. W Polsce to około trzysta pięćdziesiąt tysięcy przypadków. Nic więc dziwnego, że często otrzymujemy zapytania o tę jednostkę chorobową, a przede wszystkim o badania laboratoryjne związane z jej diagnozowaniem. Reumatoidalne zapalenie stawów to choroba tkanki łącznej, którą charakteryzują przewlekły charakter, podłoże autoimmunizacyjne, nieswoiste zapalenie stawów, przeważnie symetryczne, występowanie zmian pozastawowych i powikłania układowe. Reumatoidalne zapalenie stawów to symetrycznie rozłożony stan zapalny drobnych stawów rąk i stóp, zwykle atakuje te same miejsca po obu stronach ciała. Zdecydowanie rzadziej stan zapalny obejmuje stawy duże, czyli kolanowe, biodrowe czy łokciowe. W przebiegu choroby poza układem kostno-stawowym dość często obserwuje się zajęcie innych układów i narządów, na przykład układu sercowo-naczyniowego czy oddechowego. Nieleczony R Z S może skutkować niepełnosprawnością, inwalidztwem, a nawet śmiercią. Początkowymi objawami R Z S są bolesne obrzęki stawów śródręczo-paliczkowych oraz sztywność poranna. Wczesne postawienie diagnozy i natychmiastowe rozpoczęcie odpowiedniego leczenia jest konieczne, aby zapobiec nieodwracalnym uszkodzeniom stawów. Do charakterystycznych objawów reumatoidalnego zapalenia stawów należą ból i sztywność poranna trwającą minimum godzinę czasu, obrzęk, tkliwość stawu na ucisk, ograniczenie ruchomości oraz deformacja stawów, która jest konsekwencją długotrwającej i nieleczonej choroby. Pierwszy algorytm rozpoznania R Z S opublikowany został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku przez Amerykańskie Towarzystwo Reumatologii, w skrócie A C R z języka angielskiego. Uwzględniono w nim siedem kryteriów. Warunkiem rozpoznania R Z S było spełnienie przez pacjenta co najmniej czterech z nich.
Te kryteria to sztywność poranna trwająca przynajmniej godzinę czasu, zapalenie i obrzęk co najmniej trzech stawów, zapalenie stawów ręki, symetryczne zapalenie stawów, guzki reumatoidalne, obecność czynnika reumatoidalnego oraz zmiany radiologiczne, na przykład nadżerki i osteoporoza w zajętych stawach. Postęp, jaki dokonał się w dziedzinie reumatologii w ostatnich trzydziestu latach, doprowadził do odkrycia nowych biomarkerów R Z S. Pozwoliło to na sformułowanie nowych kryteriów rozpoznania w dwa tysiące dziesiątym roku. Obecnie według zaleceń A C R rozpoznanie reumatoidalnego zapalenia stawów opiera się na tak zwanym systemie punktowym. Polega to na tym, że za spełnienie konkretnego kryterium przyznaje się określoną liczbę punktów. Kryteria te obejmują kryteria kliniczne, gdzie ocenia się zapalenie dużych i małych stawów, kryteria serologiczne, czyli obecność czynnika reumatoidalnego oraz przeciwciał przeciwko białkom cytrulinowanym, wykładniki stanu zapalnego C R P i O B oraz czas trwania objawów. Czynnik reumatoidalny, w skrócie R F z języka angielskiego, jest przeciwciałem skierowanym przeciwko ludzkiej immunoglobulinie klasy G. Obecność czynnika reumatoidalnego stwierdza się u siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu procent chorych na R Z S. Jest on jednak mało specyficznym markerem, ponieważ może występować również u osób zdrowych i pacjentów z innymi chorobami autoimmunizacyjnymi, a ponadto jego poziom zmienia się wraz z wiekiem. W przebiegu R Z S czynnik reumatoidalny występuje najczęściej w klasie I G M. Korzystne jest jednak oznaczanie R F w klasach I G M oraz I G A łącznie, ponieważ taka kombinacja rzadko występuje w przebiegu innych chorób reumatycznych. Czynnik reumatoidalny sam w sobie nie potwierdza ani nie wyklucza choroby. Wskazuje się na słabą korelację miana R F z aktywnością choroby, jednak u chorych z wysokim mianem najczęściej obserwuje się manifestacje pozastawowe i szybki postęp destrukcji stawów. Obecność przeciwciał u osób bezobjawowych zwiększa szanse rozwoju R Z S w ciągu pięciu lat o blisko czterdzieści procent. Drugą grupę przeciwciał stanowią przeciwciała skierowane przeciwko białkom cytrulinowanym, w skrócie A C P A z języka angielskiego. Ich dawne nazwy, pochodzące od stosowanych niegdyś testów, to przeciwciała antykeratynowe, przeciwciała antyfilagrynowe czy przeciwciała przeciwko czynnikowi okołojądrowemu. Z immunologicznego punktu widzenia A C P A stanowią rodzinę immunoglobulin skierowanych przeciwko różnym białkom i peptydom zawierającym cytrulinę. Cytrulina nie jest aminokwasem wykorzystywanym do biosyntezy białek. Powstaje ona w efekcie posttranslacyjnej deaminacji reszt argininy za pośrednictwem enzymu o nazwie deaminaza peptydyloargininowa. Białka zawierające cytrulinę nabierają właściwości antygenowych i mogą być punktem docelowym odpowiedzi immunologicznej. Dużą aktywność deaminazy peptydyloargininowej i co za tym idzie obecność cytrulinowanych białek stwierdza się w rozmaitych tkankach zmienionych zapalnie. Obecnie do komercyjnie wykrywanych przeciwciał z grupy A C P A zaliczamy przeciwciała przeciwko cyklicznemu cytrulinowanemu peptydowi, w skrócie anty-C C P, przeciwciała przeciwko cytrulinowanej wimentynie, w skrócie anty-S A i przeciwciała przeciwko cytrulinowanej alfa-enolazie, w skrócie anty-C P jeden.
Anty-C C P to przeciwciała wykrywane w testach laboratoryjnych z użyciem syntetycznych cyklicznych peptydów bogatych w cytrulinę. Przeciwciała przeciwko cyklicznym cytrulinowanym peptydom są wysoce specyficznym markerem R Z S. Ich swoistość wynosi dziewięćdziesiąt pięć procent, co oznacza, że prawie nie występują u osób zdrowych. Można je wykryć w surowicy i mazi stawowej u siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent pacjentów już we wczesnej fazie rozwoju choroby. Przeciwciała anty-C C P mogą być obecne w surowicy pacjenta nawet dziesięć lat przed pierwszymi objawami R Z S, dlatego stały się one markerem prognostycznym. Pojawiają się niezależnie od czynnika reumatoidalnego. W wielu badaniach wykazano, że od dwudziestu do pięćdziesięciu siedmiu procent wszystkich R F negatywnych pacjentów z R Z S wytwarza przeciwciała anty-C C P. Z tego powodu równoległe badania obu rodzajów przeciwciał podwyższają serologiczną trafność diagnostyczną u pacjentów z R Z S. Miano przeciwciał anty-C C P nie musi korelować ze skutecznością leczenia ani z aktywnością choroby. Przeciwciała przeciwko cytrulinowanej wimentynie stwierdzono po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku u chorego o nazwisku Savoie, stąd nazwa tych przeciwciał anty-S A. Antygenem docelowym jest cytrulinowana wimentyna ekspresjonowana w błonie maziowej stawów. Przeciwciała anty-S A występują u około czterdziestu ośmiu procent pacjentów z R Z S i wykazują bardzo wysoką specyficzność sięgającą stu procent. Przeciwciała przeciwko cytrulinowanej wimentynie wykazują wysoką wartość prognostyczną, szczególnie u pacjentów z poważnymi zmianami stawowymi oraz manifestacjami pozastawowymi. W przeciwieństwie do przeciwciał anty-C C P, przeciwciała anty-S A wykazują korelację pomiędzy ich mianem a stopniem aktywności choroby. Przeciwciała anty-C P jeden to kolejne specyficzne dla R Z S przeciwciała należące do grupy A C P A. Antygenem docelowym jest cytrulinowana alfa-enolaza, która została określona jako antygen w R Z S w dwa tysiące piątym roku. Epitop alfa-enolazy odpowiedzialny za reakcję autoimmunizacyjną został wykryty poprzez badanie peptydu, który otrzymał nazwę cytrulinowanego peptydu alfa-enolazy, w skrócie C P jeden. Peptyd ten reaguje z trzydziestoma siedmioma do sześćdziesięciu dwóch procent surowic pochodzących od pacjentów z R Z S i tylko z dwoma do trzech procent surowic zdrowych dawców krwi. Około sześćdziesiąt procent pacjentów anty-C C P pozytywnych wykazuje także obecność przeciwciała anty-C P jeden. Przeciwciała anty-C P jeden mogą być również wykryte w przypadku zakażenia bakteriami Porphyromonas gingivalis, które są główną przyczyną paradontozy. Obecnie obserwujemy wzrost zachorowań na R Z S u pacjentów z paradontozą i odwrotnie. Reumatoidalne zapalenie stawów i paradontoza mają podobny mechanizm powstawania i podobne czynniki ryzyka. Bakteria ekspresjonuje własny enzym deaminazę peptydyloargininową, który katalizuje reakcję cytrulinizacji białek. Przeciwciała przeciwko cytrulinowanej alfa-enolazie z surowic z pacjentów z R Z S reagują krzyżowo z enolazą z Porphyromonas gingivalis. Z tego powodu przyjmuje się, że zakażenie tą bakterią może być czynnikiem ryzyka rozwoju R Z S.
Minimalny profil diagnostyczny powinien obejmować przeciwciała anty-C C P i czynnik reumatoidalny. Zastosowanie dodatkowych testów zwiększa trafność diagnostyczną. Szczegółowe określenie profilu przeciwciał i innych markerów R Z S może być pomocne w dobraniu odpowiedniej immunoterapii.